Ale moi drodzy, ta dziewczyna wybiera mnie, moi drodzy, w tym odcinku, a ja jestem pieskiem, a tu gdzieś jest Olek też. Ej, Olek nie macie?
Ej, dlaczego ciebie wybiera, a mnie nie wybiera?
A, tam jesteś! Oferta specjalna, kupuję, kupuję, kupuję. Oczywiście, że kupuję, jak się wyświetla, to kupuję, moi drodzy. A wy za niedługo słuchajcie niebieskiego słegu. Akcje jakieś. O, i nie da... Mogę akcje jakieś robić? Fajne są emotki normalnie, widzę. Mam nadzieję, że mi wybierze. Czemu ja jestem tak daleko od wszystkich? Ej!
Dlaczego ty kupiłeś jakiś pakiet startowy? To bez sensu jest.
Ja nie idę, jestem zbugowany! Ona mnie nie wybierze, zobacz! Czemu jestem tak daleko? Ej, nie, widzowie, ona mnie nie wybierze, jestem takim słodkim pieskiem. No wybrałaby mnie na pewno, takiego zielonego pieska by nie wybierała.
No i co? I?
No patrz.
Pytanie? Zostajesz wybrany czy nie?
Patrz, jak jestem, zobacz, jakbym nie chciał iść do niej, widzisz to?
Ty, wybrała cię!
Ej, wybrała mnie! Jest! Jest, wybrała mnie, let's go, widzowie, tak jest. Pamiętajcie, niebieski słek, 31 października, zwiastun o 20:00 na kanale Palion. Musi być złe, każdy z was musi być, moi drodzy, na zwiastunie. Mam nadzieję, niebieski słek, trzech gości różnych. Piszcie, z kim jest piosenka. Jestem ciekaw, czy zgadniecie, moi drodzy.
Niebieski swag, egg.
Niebieski słek, ej. O Jezu, nie, dopadły mi pająki z Palion Style. Maja, pomóż!
Paweł, co ci się stało? Paweł, nic ci nie jest? Skąd ty masz taką fajną bluzkę?
Ha, genialna, co? Nic się nie zarysowało? Moi drodzy, wy możecie ją sobie zamówić już teraz na Palion Style. Edycja limitowana Halloween. O kurde, mam młotek!
Jesteś młotkiem? Czemu? A czemu ty się bijesz?
Ty, on jest tylko... Ej, wyszedł. Wystraszył się, wyszedł.
<laughs> Ale jeszcze jest jeden czerwony, dawaj, atakuj go!
<laughs> Wystraszył się, taki pogrom wyszedł.
O.
Dobra, let's go, bo muszę tutaj jakieś... Patrz, mi się tu wyświetla cały czas, że muszę coś otworzyć. Ej! O, otwórz, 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 otwórz.
Co? Gdzie ty to otwierasz?
Otwieram coś, skrzynkę. Uwaga. Nie, prawie był jakiś fajny! Jak to zmienić teraz? Szybko.
Ej, dlaczego jestem dziewczyną i mnie teraz wybieraj, chłopak?
Miecze. O, tu mam, załóż, załóż, to jest złote pazury jakieś. Tu mam, a, tu jest jeszcze lepszy, załóż, let's go. No i fajne, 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 fajne. Ej, co jest teraz?
Dlaczego jestem wybierany?
<laughs> Jesteś pośród dziewczyn?
Dlaczego jestem dziewczyną?
Czemu jesteś dziewczyną? Dobra, ja muszę kupić, żeby wybierać, czekaj.
Ej, ale to jest scam!
Tu się dało jakoś kupić, żebym ja wybierał potem. Czy się nie da?
Na pewno się gdzieś da, tylko masz taki... O, wiem!
Co?
Na dole masz taką wagę i chyba to jest procent szans na wybieranie.
Wagę? Gdzie to jest?
Podwójna szansa sędziego. O 4...
Aha, kupuję.
No nie wiem, czy kupisz.
Co?
<laughs> No.
400 robuxów.
Ej, wybrał mnie, wybrał mnie, wybrał mnie!
Dobra, farta masz, farta masz, farta masz. Jak ja cię wybierać, się nie wybiorę. No, a tu jest jakiś młotek za 19 robuxów, ja muszę to obczaić.
Dlaczego?
Ja muszę to obczaić i zobaczyć. Kończy mi się robuxy, muszę kupić.
Dlaczego mnie nie wybierzesz?
Dobra, ten młotek jest lepszy niż to, czy jest gorszy? Nie, nie, jest gorszy. Jest gorszy. Dobra, no to katanę muszę. Ale rzadkie, bo to słabo, to zwykłe jest. Potrzebuję coś lepszego. Dobra, ale ten mieczyk będzie spoko. Teraz mnie będzie wybierać. Mnie będzie wybierać. VIP. A, tu są jakieś VIPy i takie bajerki. Fajne, fajne, fajne. O, eliksir można kupić! Zadaj więcej obrażeń, wylecz się, zwiększ swoją prędkość chodzenia. Wylecz się w trakcie rundy. Mhm. Okej. No po...
Uważaj, Palion, będziesz wybierany, ale nie przeze mnie.
O kurde. Co? To jest dziewczyna?
No, chyba se ustawił dziewczynę.
Nie, ona nie podoba mi się, nie podoba mi się, moi drodzy, ja mam dziewczynę, więc niech mnie nie wybierze. Chociaż jestem pieskiem, widzowie, teraz nie jestem palionem, tak? To niech mnie wybierze jednak. Ja po prostu zobaczymy, czy słodki piesek zostanie wybrany przez kolejną dziewczynę. Liczymy, na razie 1 na 1 jest wybrane na razie.
Oby nie.
Czemu ja znowu stoję w miejscu?
Szczerze? No bo jesteś Co?
Nie!
Wyrzuciła? Ja nie...
Co?
<laughs>
Takiego słodkiego psiaka wyrzuciła? Nie wierzę, nie wierzę, idę spać, idę spać, nie wierzę w to.
Ja nie mogę, cringe. Jako jedyny odpadłeś.
Nie wierzę, nie wierzę w to. Nie mogę, ale fajnie.
Jak? Nie.
Ej, sprawdzam emotki. Ale śmieszne, ale mam rozłożone nogi.
Czekaj. Ronaldo też jakiś odpadł.
Ja jestem sam na nich?
Bekaszy.
Ja jestem sam na nich?
Z Ronaldo jesteś.
Nie gadaj, jak ja mam ich pokonać?
Normalnie młotkiem, masz specjalny supermotek za tyle pieniędzy.
No nie, ja mam słabe rzeczy mam. Dobra, jak mogę? Gdzie jest? Zaraz się będziemy bić? O kurde, o kurde.
Dobra, oglądam to. Obyś przegrał.
Gdzie? O, paku, mam katanę, zobacz to!
Ej, co? Skąd ty taką katanę masz?
Pato, pato! Ła, ła, biją, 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 biją!
Ej, ty w ogóle im damage'a nie dajesz.
Czemu ja ich w ogóle nie trzaskam? Czemu?
Ej, no jesteś mega słabym psem.
A, bo ja... <laughs> Umrę!
Umierasz, giniesz!
Piesek nie chce umierać! <laughs> No nie wierzę w to.
<laughs>
Nie wierzę w to. No nie wytrzymam. Ej, dobra, denerwuje mnie to, kupuję jakiś powalony miecz, nie?
Ej, serio, nie kupuj, nie ma sensu.
Miecz. 2000 robuxów! 5000 robuxów, co to są?
No to dawaj kupuj, no dawaj kupuj, kupuj.
To jest jakiś for. Nie, nie mam robuxów.
Jak nie masz robuxów?
Miecze i mogę kupić skrzynkę. Je, lecimy, proszę, coś dobrego, proszę. Proszę, coś dobrego. Niebieski!
Ja chcę...
Jest!
Co?
Bombastyczny miecz! Ale fart, to jest najlepszy miecz chyba, jaki można dropnąć z tej skrzynki.
Kiedy ty, panią, zaczniesz wybierać?
Yo!
Ja już nie chcę być tą dziewczyną.
Niebieski, niebieski miecz mam. <laughs> Wybierany jest Olek, zobaczcie to, widzowie. Miecz, ale dropnął mi mieczyk.
A wiesz co jest najlepsze? Że mnie tutaj przynajmniej dadzą do lajka.
No, dadzą cię. Ale mroczna osoba cię teraz wybiera, zobaczcie, widzowie, jaka mroczna osoba. O, uwaga, uwaga, zobaczymy.
I pa. Dostanę lajka, dostanę lajka.
Zobaczymy.
Dostanę lajka, będzie 2-1.
Zobaczymy, teraz widzowie, teraz jest Olek.
2-1 będzie.
No co?
2-1!
Jakim cudem słodkiego pieska nie wybierają?
<laughs>
O co tu chodzi? Puszki, puszki, puszki. A tu jest...
Ty jesteś słaby.
Ile ja mam tych diamencików? Już nie mam. O, ekskluzywny, a to 90 robuxów. Może jeszcze coś lepszego dropniemy, widzę. Podoba mi się ta gra. Ja kupuję skrzynię za 90 robuxów. Dobra, za 90 robuxów.
Za ile?
Dobra, dawaj, tu musi być coś dobrego. Nie niebieskie, nie niebieskie. Nie, niebieski.
A to jest błysk, to jest aura! O nie!
Po co ci aura?
Nie wiem, może to coś da, może to coś da.
Aura.
Mam, zobacz, zobacz, jak to kozacko wygląda, zobacz, no to co ten ziomek obok.
Gdzie?
Nie no, teraz wygram, no widać, że widać, że bogaty gracz, aura, moi drodzy, taka piosenka też będzie na płycie, ale to nie zdradzam więcej.
A. Ale masz super aurę, Palion.
Niebieski Swag, słuchajcie, to będzie już, widzowie, zaraz! Wszyscy musicie słuchać niebieskiego swagu, 31 października.
Niebieski słek.
Niebieski swag, ej, jesteś ze mną?
No bo zmieniłem się na chłopaka.
Dobra, rywalizujemy teraz, rywalizujemy.
Jest 2-1 i chcę ci pokazać, że wygram z tobą drugi, trzeci raz.
Zaraz, na pewno mnie wybierze, na pewno mnie wybierze.
Nie wybierzecie.
Wybierze mnie na pewno, wybierze mnie.
Stary, ten pies to za piękny nie jest.
Wybierze mnie na pewno, wybierze mnie na pewno.
No nie.
Pieniądko, w sumie mnie to gwiazdy. Co on napisał? Nie wiem, co on napisał, nie wiem, co on napisał.
Że jej oczy są jak gwiazdy na niebie.
Aha.
<laughs>
<laughs> Aha, fajnie, akcję. To ja zrobię sobie akcję, ja idę spać.
Serio? Serio robisz akcję?
<laughs> Ja śpię.
Pa, ja zrobię gitarę powietrzną.
Ja śpię, ja śpię.
Tararararara.
Ej, wywaliła mnie!
<laughs>
Czemu mnie wszyscy wywalają? Wszyscy...
Ej, ja też? Dlaczego?
<laughs> Nie, ja chciałem cię pokonać.
Dlaczego? Też chciałem cię pokonać.
Kurde, ej, będzie
Ej.
mniejszość.
Spoko, że kupiłeś ten miecz.
Przepraszam, że namówiłem cię do gwiazdki, jestem beznadziejny. Co on do mnie pisze? Kapibarka. Co jest? Dobra, nie no.
Ej, nas jest czterech. Czterech nas jest.
Ale ja mam taki miecz, stary, teraz. Zobaczysz to, zobaczysz to.
Zobaczymy, czy to w ogóle coś da.
Zobaczymy. Ty nagrywasz się, pyta nas.
Ty, widzu!
Widz, dzień dobry, kapibarka.
Kapibara! Kapibara, kapibara, kapibara.
Dobra, lecimy, lecimy w to, pato.
No.
Jazda, ale mam miecz, zobacz to.
I ja mam młotek!
Nie no, nie no, to jest easy, to jest easy.
A masz! A masz! A masz! Ile mam HP?
Atakuję, atakuję. Ej, nie no easy, pa jak ich robię, zobacz. Moja aura, zobacz.
Kogo ty robisz?
Zobacz, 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 wszystkich robię sam. Pa.
Przecież ty nikogo nie robisz, człowieku.
Ej, zginę.
<laughs> Dawaj go!
Zginę, wygrywamy.
Dawaj go!
Wygrywamy, wygrywamy, wygrywamy.
Ła, au, przesada.
Nie, zginę, umarłem!
No bij! Ale ty jesteś słaby!
Nie! No dobra, ale mam większy damage chyba, no o kurde, jakie miecze, zobacz to. <gasps> Tu są te miecze wszystkie, zobacz to.
No ale przecież one na pewno nie zadają jakoś więcej damage'a.
Na pewno. Ten miecz, nie powiesz mi, że ten za 4 koła. To nas na hita pewnie zabija ten miecz. Ale piękny.
To jest pewnie scam i on tylko ładnie wygląda.
Ale piękny miecz ty, no nie stać mnie do takiego, niestety.
Specjalna runda, wzmocnienie obbi.
Jaka specjalna runda, co?
A, trzeba kupić.
Co?
To nie.
Jestem tu? Nie, ja nie wybieram, czy ja wybieram?
Dlaczego my nie wybieramy?
No nie mogę, kapibarka, to widz wybiera teraz. Kapibarka, dobra, ale my też będziemy wybierać, na pewno jakiś procent. Ja już, ile masz procent szans?
Ale jak uważasz? 2.
Ja mam 4. <laughs> Już mam 4, już mam 4.
<laughs>
Ty, patrz, jedna osoba na ile? <laughs> I ona ma tylko młotek.
A tam ci się nawet nie ruszają, bo to sensu nie ma.
Ona ma tylko... Ale ziomek ma miecz, ten co ma pelerynę, widzisz to? Jaki ma miecz?
Ej, jakiś laserowy, jego tu nie ma.
Co to jest? Co to jest za miecz?
Fajnie, zazdro, zazdro, że ich stać. Zazdro, że mają takie miecze.
No, sekup taki.
No ja mam, nie no, mam dobre, no niebieski to nie jest zły. Jest exclusive, rzadki, legendarny.
Niebieski słek.
No nie jest źle, nie jest źle, mogło być gorzej. Ja wybieram teraz.
Co?
Proszę.
Nie, nie wybierasz. Nie ma opcji.
Patrz, stanę tu, gdzie te krzesło, stanę tu, gdzie te krzesło.
Nie wybierasz.
Teraz ja. Teraz ja mam dużo. No nie, a bo ja jestem Czemu ty masz dziewczynę i jesteś z nami?
No bo szybko zmieniłem, teraz jestem chłopakiem, bo chciałem oszukać system i wybierać.
<laughs> Co?
<laughs> Ale zobaczysz teraz tak.
Aha.
Ja idę do lajka, a ty idziesz do dislike'a.
Dawaj, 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 dawaj. Nie, wybierze mnie, na pewno mnie wybierze, widzę tego pieska. No musi, no musi.
Nie wybierze.
Mam różowe, różowe coś w uchu, zobaczcie, widzę, mam różowe ucho, patrz.
No.
Ha, pa, jestem w swoim uchu. Ale jazda.
Fuj.
A teraz w swojej głowie. Ale dziwny pies, pa. Mam pusty łeb. Siema, Olek, ty masz pusty łeb? O kurde, i to jak? <laughs>
A ty co, ty do mnie teraz bijesz?
Ja nie mogę, no.
Że ja mam pusto w łbie?
Jo, ty, przede mną jest jakiś creep, nie ma twarzy. Nie ma, on nie ma twarzy. Co jest?
Ej, co jest?
Wyszła chyba.
O, powtórka.
Nie, powtórka, co? A na pewno by był wybrany teraz.
No, to bym wybrał.
<laughs> Jaka reakcja od razu, Olek.
<laughs>
Olek. Ale z nie baba, kocham cię.
Nie, nie jestem sam!
Nie mogę, nie mogę.
<laughs> Czemu daję im lajka?
Nie mogę. No pieska wybierze, no pieska na pewno wybierze.
Pies do dislike'a, pies do dislike'a, pies do dislike'a.
No nie, no musi pieska wybrać. Patrz, usunęła go, usunęła.
O, proszę, proszę. Czekaj, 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 czekaj.
Nie! Usunęła mnie!
Proszę, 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 proszę.
Nie. Ja!
Co? O co tu chodzi, no?
<laughs> Nie wierzę. Jesteśmy obrzydliwi w takim razie.
Ej, to jest hejterka jakaś nasza.
<laughs> No, no. Co jest grane w ogóle? Czemu nas tak nie akceptują?
Ale wygramy przynajmniej bitwę.
O co tu chodzi? Jestem tak słodkim pieskiem i co? I to nic nie daje, naprawdę?
Ten piesek nie jest słodki.
<laughs>
<laughs> On nie jest słodki.
No czekaj, akcje trwały. Co się dzieje?
Dupskiem ruszasz po ziemi.
Ej, greatest.
<laughs>
Czekaj, a to? Spacer gwiezdnego. <laughs> Co tu się dzieje?
Nie no, sorry, Palion, ale...
Super doładowanie, zoba. Zobacz mnie. Super doładowanie, zoba.
No czekaj, bo tutaj mam scenkę.
Kurde, zasłonili mnie, no, zasłonili mnie!
Ale... No i co, pokaż to do ładowania.
Dobra, ej, ale wygramy, pa! Osoby, które dostały dislike'a, wygrają, pa. Trzymam taki miecz. Patrz no, patrz to. Patrz no.
Walka!
Nie no, ale dostaję.
Ej, co ty masz za miecz?
No zobacz, jaki ja mam miecz. Czy ja najwięcej biję ze wszystkich.
Palion zabił.
No widzisz? 10 klejnotów dostałem za to.
Ile?
10. Gdzie jest ten? Tu jest ziomek.
Nie zabieraj mi fraga!
Zielony, zielony, zielony. Gdzie uciekasz?
No nie, no zabraliśmy fraga wszyscy.
Jest, no nie, zabrali, zabrali. 30 gemów dostałem, no ej, tu geny. Właśnie, to te gemy potem możesz otwierać skrzynki. Ile masz gemów?
Ja mam 85.
No potrzebujesz 250. Skrzynia miecz, kurde, czemu tego nie otworzyłem?
<laughs> No kup!
Czemu tego nie otworzyłem? Nie, bo już nie, bo mam dobry miecz, a dropnie mi podobny.
Kup! No nie.
Żeby dropnął ten ekskluzyw albo legenda, to...
Ty wybierasz?
Co? Ja wybieram! Jest! Zobacz, jak ja siedzę, co jest z moimi nogami?
<laughs> Mogę ci pomóc?
Dobra, pokaż się.
Mogę ci pomóc?
Pokaż się. Nie, ta do dislike'a, przykro mi.
Wypad, wypad.
Przykro mi. O kurde, ta nie ma, ona nie ma twarzy, nie podoba mi się.
Wywal. Dlatego wywal.
Nie ma twarzy, nie ma twarzy.
Wywal.
Ja mogę gwiazdkę komuś dać. Nie, no gdzie? Gdzie?
Ej, tej daj lajka.
Ej, to jest zombie. Dobra, dajmy lajka, no bo jest ciekawa.
Lajka zombie. Tej też lajka daj.
Tej damy... A ona mi da dislike'a, no co ty?
Daj jej lajka, daj. Daj gwiazdkę, gwiazdkę daj tej.
No, da mi... <laughs>
Gwiazdka dla tej. Tak jest!
Gwiazdkę daj tej. No to za ziomek. Dobra, ale walka, no nie wiem.
No i dislike'i.
Same dislike'i?
No to co to są za skiny?
Nie, no muszę ich dać do lajka, bo nie wygrają. Nie wygrają.
No to se daj, no paruda.
Dobra, no zobaczymy, kto wygra, widzowie. No przykro mi, ale tamta mi nie da, no po prostu tak to wygląda, no.
Like za lajka.
Like za lajka, no like za lajka.
<laughs>
Super lajka, to jest Mati?
Czemu Matiemu daj super lajka?
Nie, to jest Mati!
Co ty zrobiłeś?
To jest Mati, to ty mi kazałeś dać tego super lajka, to tak jakbyś ty dał.
Nie, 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 to, ale to ty klikłeś.
A, jestem królem wojny, zoba! Kobiety się biją za mnie, zoba.
A Mati obok ciebie biega.
Zoba, Mati jest pan! Nie, Mati, weź się odsuń!
<laughs>
Mati!
Mati!
Mati, zasłaniasz mi! Nie wierzę, Mati, nie wierzę, Mati, że przebrałeś się w dziewczynę, nie?
<laughs>
Bardzo, bardzo to jest przykre, Mati.
A może to jest Matilda?
Mati, nie, Mati. Ej, no nieźle, nieźle. Ej, czemu ona się na mnie patrzy, jest wkurzona na mnie, zobacz. To jest ta, co mi dała tego dislike'a.
<laughs> Dziwisz się?
Patrz to, patrz to. <laughs> No pokonajcie już się, pokonajcie się, pokonajcie się. Gratulacje, naprawdę gratulacje. Wybitnie, wybitnie się biłyście, dziewczyny. Fajnie, fajnie, fajnie.
No, nie do końca dziewczyny.
Mati dostał <laughs> super lajka.
<laughs>
<laughs> Genialnie, genialnie. Ej, nie mogę się ruszyć! O, już mogę. Niech mnie nie stresują, proszę. I mam 0% szans w ogóle na zostanie.
Ale masz aurę.
Jest! Wybieram Mati, który dostał ode mnie super lajka. Na pewno mi da też super lajka chyba, nie?
Serio liczysz? Liczysz za super lajka?
Mati, no dasz mi chyba, nie?
Ja dostanę super lajka, bo ten super like jest tak jak moje włosy.
Dobra, patrz, na pewno mi, ja zrobię jeszcze jakąś akcję, super doładowanie.
Po co robisz akcję? To i tak ci nic nie da.
O, pa, jak siedzę, zoba. Mati, wiesz co robić.
Oj.
Mati, co?
<laughs>
Dałem ci super lajka! Dałem ci super lajka!
Ej!
Nie, oszust, nie, Mati, nie, nie, żałosne, żałosne.
Dlaczego ja? On swoich kolegów wybiera pewnie tylko.
Żałosne, mega, mega żałosne, nie? W sensie no, mega słabo, nie? Ja dałem mu super lajka.
<laughs>
Kurde, Mati!
Nie wierzę w ciebie, że ty mi to zrobiłeś właśnie, nie? Nie mogę, po prostu nie wytrzymam.
Dobra, przegraliśmy bitwę, ale wygramy wojnę.
Ja po prostu nie wytrzymam, nie mogę tego znieść, Mati, nie? Bardzo mi jest przykro.
Serio? Taki miś dostał?
Bardzo mi jest przykro. Co to jest? Ale fajny skin w ogóle, ty. Z mruzą.
No lepsze od twojego.
No lepszy, lepszy, niestety lepszy.
<laughs>
Lepszy, niestety lepszy, bardzo fajny skin, bardzo fajny skin. Dobra, no nawalanka, robimy to. W sensie ja wygrywam teraz, zobacz. Zobacz, co ja im robię.
Ale nas jest więcej niż ich.
Zobacz, co ja im robię. Co jest?
Ja mam pistolet!
Co?
Wow!
What?
Laserem go! Pół, pół!
Dobra, no to jest tak ciężko trafić w ogóle, jak to wolno leci.
Pał, pał, pał!
Jak to wolno leci, ty?
Ja w ogóle nie strzelam z tego. O, strzeliłem.
Strzelasz, tylko tu powoli, to reloading jest przecież. Ja raz dostałem.
A.
Kurde!
Ja ani razu nie dostałem. Takie uniki robię.
Dostał ode mnie, dostał! Dobra.
U!
Dobra.
Ale to będzie trwało lata świetne.
Jest, dostał, dostał, dostał! Ja nie widzę swojego celownika, miesza mi się. Ty, dostałem, ja nie chcę umierać. Jest, dostał ode mnie, dostał ode mnie.
Oj, mu przywaliłem.
Dostał ode mnie znowu! Dostali, dostali, dostałem, cały czas dostają.
Masz ty! A ja jeszcze nie dostałem od nikogo.
A, dostał! Pyk. Pyk. No nie mogę go trafić.
Ale ja... No, o, oberwałem pierwszy raz.
Jest! I kto został?
No jeszcze jeden.
Tu jest! Zielonki, zielonki. Dostał, dostał, dostał ode mnie.
Dawaj go.
Nie dostał?
A masz! No ale to jest ciężkie. A.
Wygraliśmy, z czasu brakło, już czasu brakło.
<laughs> Haha, easy.
Widzowie, no niestety, mniej dziewczyn mnie wybrało niż... A no niestety, no słabo, słabo. Piesek nie jest dobry w takim razie, no słabo.
2-1.